Cześć, ja się nazywam Julitta Dębska, jestem psycholożką i coachem relacji, a w tym odcinku chciałabym wrócić do mojej serii o stylach przywiązania. Jeżeli nie wiesz jeszcze, czym są style przywiązania, albo nie oglądałeś jeszcze mojej serii, to zachęcam Cię do odwiedzenia mojej playlisty, która jest właśnie tak zatytułowana. Zachęcam Cię też do eksplorowania moich innych materiałów i do zobaczenia w tym temacie akurat chociażby filmu Ona goni, on ucieka, gdzie wszystko jest bardzo dokładnie wytłumaczone. A dziś chciałabym spojrzeć na style przywiązania od trochę innej strony, bardziej pozytywnej. Chciałabym zwrócić uwagę na zasoby, które często są omijane, kiedy omawiamy właśnie tę tematykę. Natomiast zanim to zrobię, to y, krótkie przypomnienie dla tych, którzy nic o stylach przywiązania nie wiedzą, czym one są. Użyłabym takiej metafory, żeby najłatwiej wyjaśnić Wam to, czym jest styl więzi. To jest takie nasze wewnętrzne oprogramowanie, które w znacznym stopniu decyduje o tym, jak my czujemy się w relacjach romantycznych, czy czujemy się w nich bezpiecznie, jak my w te relacje wchodzimy, jak utrzymujemy te relacje i jak z tych relacji wychodzimy, czyli jak wyglądają u nas rozstania. Każdy styl przywiązania inaczej to wszystko przeżywa. No i ważną informacją jest to, że my no, nie mamy wpływu na to, jaki styl przywiązania mamy, dlatego że on kształtuje się we wczesnym dzieciństwie, czyli to oprogramowanie towarzyszy nam od najmłodszych lat. I w kontekście tego, o czym będę chciała Wam dzisiaj powiedzieć, to jest bardzo ważne. My o tym nie zdecydowaliśmy, to nie jest nasza wina, że mamy na przykład pozabezpieczny styl więzi, dlatego chciałabym tym materiałem odejść od etykietowania, od stygmatyzacji, która łączy się coraz częściej właśnie z tematyką stylów przywiązania. I być może nawet ja, opowiadając o tych stylach, gdzieś mogłam popełnić jakiś błąd, który mógł sprawić, że ktoś poczuł, że mając dany styl jest mniej wartościowy, jest gorszy, że coś jest z nim nie tak. I dzisiaj chciałabym to trochę odczarować i y, odkręcić. Wyróżniamy trzy podstawowe style przywiązania. Styl bezpieczny, styl lękowo-ambiwalentny i Styl unikający. I ja do tej pory zwracałam uwagę na to, że możemy nauczyć się sporo od osób, które mają szczęście mieć taki bezpieczny styl więzi. I takie osoby z dużym prawdopodobieństwem łatwiej mogą wchodzić w relacje, utrzymywać te relacje i radzić sobie z rozstaniami. Osoby, które mają bezpieczny styl więzi, po prostu le-, relacje lubią, nie boją się ich, czują się w nich bezpiecznie, potrafią komunikować swoje potrzeby, potrafią w zdrowy sposób stawiać granice. Ale teraz taka też gwiazdka do tego. To też nie są nadludzie i to wszystko obowiązywałoby w takich warunkach, w których inne czynniki są konstans, takie niezmienione. Natomiast oprócz stylu więzi, na to jak my czujemy się w relacjach, jak w nich funkcjonujemy, czy jesteśmy w stałym związku, czy jesteśmy singlami, wpływają też inne czynniki. Nasze takie wewnętrzne czynniki, jak nasza osobowość, nasz temperament, a także inne podatności, takie jak chociażby nasza historia życia, to co nam się przytrafiło, czego doświadczyliśmy, nasze wcześniejsze relacje, ale też różne inne okoliczności, takie psychospołeczne, które nam towarzyszą i są obecne w naszym życiu. Czyli nie każdy, kto ma bezpieczny styl więzi, będzie w super udanej relacji. To też warto zaznaczyć. Ale dzisiaj chciałabym Wam pokazać, że również osoby, które mają styl lękowo-ambiwalentny lub styl unikający, mogą być dla nas super nauczycielami i zachęcam Was do tego, żeby spojrzeć na swój, swój styl więzi, bez względu na to, jaki ten styl masz, w taki sposób, że on jest Twoim zasobem. No, nie rozstaniesz się z nim, bo taki styl masz. Możesz nad nim pracować, do czego zachęcam, ale też nie ma co od siebie wymagać tego, że ten styl nagle stanie się stylem bezpiecznym. Nawet jeżeli uda nam się zbliżyć do stylu bezpiecznego, to pewnie może to trochę potrwać. Znacznie ważniejsze jest też to, by zaakceptować siebie takimi, jakimi jesteśmy. Skoncentrować się na mocnych stronach, na zasobach i zrobić z tego użytek. Zacznijmy więc od osób, które mają styl lękowo-ambiwalentny.
Jeżeli masz taki styl albo twój partner ma taki styl, to do tej pory ode mnie mogłeś się dowiedzieć tego, że na przykład to może być związane z y, zaniżoną samooceną, zwłaszcza kiedy wchodzisz w relację, ta samoocena może spadać. To może być związane z lękiem, który odczuwasz w relacjach, zwłaszcza kiedy partner się oddala, jakoś zamyka w sobie, kiedy się z tobą nie komunikuje, to wtedy możesz wpadać w panikę. To może być też związane z zachowaniami takimi kompulsywnymi. Przykładem może być chociażby stalkowanie partnera w internecie, sprawdzanie na okrągło jego profilu w social mediach, jego relacji, co jest obciążające dla naszego układu nerwowego. Mogłam do tej pory mówić Ci o tym, że to jest związane chociażby z zazdrością, którą możesz odczuwać i z taką obawą, co się dzieje z Twoim partnerem, kiedy on znika. Ale dziś chciałabym pokazać Ci, że to może być też Twoja mocna strona. Jesteś mistrzem, jesteś ekspertem, bądź Twój partner, który tak ma, jest mistrzem, ekspertem w budowaniu bliskości. Nikt tak jak Ty nie, nie potrafi zadbać o taką bliskość w relacji, w związku i stworzyć ogniska domowego. Ty potrafisz pokazać partnerowi, że jest kochany, że jest ważny, że ktoś na niego czeka. Potrafisz pokazać, że można ci ufać, że można na tobie polegać. Masz zasoby, które sprawiają, że ten partner może czuć się przy tobie zaopiekowany. Nikt tak jak ty nie potrafi też zadbać o czas wspólny w relacji, co jest niezwykle ważne. O to, żebyście mieli wspólne zainteresowania, żebyście spędzali razem taki dobry jakościowo czas. Nikt tak jak ty nie potrafi zadbać o to, by pamiętać o tym, by poinformować partnera o tym, co się z tobą dzieje, gdzie jesteś. Komunikujesz się więc na bieżąco, dając tym samym drugiej stronie poczucie bezpieczeństwa. Jesteś też mistrzem w tym, żeby mówić o tym, co w tobie w środku siedzi. Jak masz jakąś potrzebę, jak coś cię boli, to najprawdopodobniej potrafisz to wyrazić i wprost o tym powiedzieć. Jesteś więc mistrzem otwartej komunikacji.
Oczywiście to nie oznacza, że nie masz obszarów do rozwoju. Masz. I najprawdopodobniej to będzie chociażby to, by mm, komunikować te wszystkie rzeczy być może w trochę inny sposób niż dotychczas, może mniej emocjonalnie, może mniej agresywnie, jeżeli tak się zdarzało, więc do pracy jest ym, taki cały obszar y, komunikacji y, bez przemocy y, i pracy ze swoimi emocjami, pracy ze swoimi triggerami. Do pracy najprawdopodobniej może być też zarządzanie swoją energią i zarządzanie stresem, co bardzo mocno wpływa też na relacje i na to, jak my się czujemy w relacjach. Natomiast podkreślam też to, że masz mocne strony i w niektórych obszarach nikt cię nie doścignie. Jeżeli zaś jesteś osobą o unikającym stylu przywiązania, to również proponuję spojrzeć na siebie przychylnie, spojrzeć na siebie z miłością i zwrócić uwagę na swoje zasoby. Nikt tak jak ty, bowiem, nie potrafi stawiać tak granic. Jesteś w tym mistrzem, jesteś w tym ekspertem, inni mogą się od ciebie uczyć. Nikt tak jak ty nie potrafi zadbać o swoją wolność, niezależność i autonomię. Nikt tak nie zadba o to, by stworzyć taką osobną przestrzeń w związku na swój własny świat i świat twojego partnera. Ty zadbasz o to, żebyś i ty, i twój partner, partnerka, żebyście mieli swoich własnych przyjaciół, swoje hobby, zainteresowania. To jest bardzo ważne, bo chociażby do tego, żeby podtrzymać um, pożądanie w związku, musimy zadbać też o to, żeby czasem na chwilkę się rozstać, żeby pojawiła się jakaś odległość i związana z tym tęsknota. I kiedy obserwujemy trochę partnera z oddali, obserwujemy go, kiedy robi coś, na czym mu zależy, w czym jest ekspertem, obserwujemy go na przykład na scenie albo w trakcie robienia czegoś, co naprawdę lubi, to wtedy właśnie rodzi się w nas pożądanie, nawet w takim już stałym, długoletnim związku. I ty potrafisz o to zadbać. Nikt też tak jak ty nie potrafi dać i sobie, ale też partnerowi przestrzeni w relacji, co jest bardzo ważne, przestrzeni na własne zainteresowania, na to, żeby partner mógł się rozwijać, żeby mógł się edukować. Nie będziesz zaborczy, nie będziesz o takie rzeczy zazdrosny, przeciwnie, może być taką osobą, która będzie właśnie partnera do tego zachęcała, która będzie go w tym wspierała.
Możliwe, że najprościej byłoby nie tworzyć relacji osoby, która ma lękowo-ambiwalentny styl więzi z osobą, która ma unikający styl więzi, dlatego że różnicie się potrzebą bliskości. Natomiast bardzo często jest tak, że takie osoby się właśnie bardzo mocno przyciągają, czują do siebie pożądanie, no i wchodzą w relację. No i co jak już jesteście w takiej relacji, albo ktoś e, naprawdę Wam się podoba, zakochaliście się, czy z uwagi na to, że on, ona ma taki styl, mamy tę osobę skreślić, odrzucić, założyć na początku, że na sto procent się nie uda? Nie musimy tak robić, ale ważna jest zmiana podejścia. Czyli nie patrzymy na tego człowieka jak na kogoś, kto jest wybrakowany, z kim coś jest nie tak, tylko jak na kogoś, kto może być naszym najlepszym nauczycielem, jak na mistrza, jak na eksperta, który pomoże nam rozwijać nasz obszar wymagający wsparcia. No bo dobierając się w taki sposób, możemy obserwować zachowania, których nam brakuje i zbliżać się tym sposobem właśnie do funkcjonowania jak styl bezpieczny. Ale musimy spojrzeć na siebie i na tę drugą osobę właśnie w taki sposób. Możemy być dla siebie bardzo wartościowi, możemy od siebie czerpać i nadal kontynuować relacje, ale jeżeli zauważymy właśnie te mocne strony i zasoby w naszym partnerze. Jeżeli pamiętacie koncepcję języków miłości, to tutaj wartościowe by było bardzo podobne podejście. Przypomnę pokrótce, na czym polega ta koncepcja. Języki miłości to inaczej nasze potrzeby w relacjach romantycznych. Wyróżniono pięć takich podstawowych potrzeb, ale podam na przykładzie tylko dwie. Możemy mieć partnera, partnerkę, dla którego najważniejszym językiem miłości jest język słowa i takie osoby czują się kochane, kiedy słyszą komplementy, afirmacje, kiedy słyszą to słowo kocham się, które jest dla, kocham cię, które jest dla nich magicznym słowem i w ten sposób też pokazują uczucia. I dajmy na to, taka osoba jest z kimś, dla którego najważniejszym językiem, najważniejszą potrzebą w relacji jest język dotyku. I tacy ludzie czują się kochani, kiedy są dotykani, kiedy są na przykład całowani, przytulani, trzymani za ręce i tak też okazują miłość. I może być tak, że te osoby nie mają rozwiniętych w sobie tych języków, tych potrzeb, które są tak ważne dla ich partnerów. I mówią W innych językach miłości. I teraz dla nich najważniejsze jest to, żeby nauczyli się obcego języka, by wyszli poza swoje ramy. Osoba, dla której ważny jest język miłości słowa, uczy się więc dotyku, a ta osoba, dla której ważny jest dotyk, uczy się słowa. I dzięki temu taką relację pomimo różnic można utrzymać. I proponowałabym właśnie w taki sposób podejść do stylów przywiązania. Jeżeli masz lękowo-ambiwalentny styl więzi, a twój partner ma styl unikający, to nie chodzi o to, żeby mm, trzymać się tylko i wyłącznie swoich zasad i żeby cały czas stać przy swoim i żeby zakładać, że moje podejście jest super, a twoje nie jest fajne i wiecznie się o to kłócić i wiecznie się o to spierać e, i różnić, e, tylko zakładamy, że chcemy nauczyć się funkcjonowania naszego partnera. Przyglądając się jemu, słuchając go, obserwując, uczymy się od niego zachowań, które nie są nam bliskie, które są nam po prostu obce, których nie nauczyliśmy się w ciągu naszego życia. Mamy przy sobie najlepszego eksperta, więc to jest dla nas szansa nauczenia się kompetencji związkowych, które po prostu przełożą nam się na efekty. I jeżeli tak podejdziemy do siebie, jeżeli będziemy się też w tym wspierać i, i przestaniemy po prostu patrzeć na siebie jak na takie ufolutki, to to ma szansę wyjść. Oczywiście bardzo ważne jest to, żeby przy tym wszystkim nikogo nie krzywdzić, nikogo nie ranić, nie mieć takiej intencji. Osoba, która ma unikający styl więzi, może chociażby od osoby, która ma styl lękowo-ambiwalentny, nauczyć się takiego spojrzenia na relacje w stylu my, a nie ja. Czyli nie patrzę na, na związek egoistycznie, nie myślę tylko i wyłącznie o swoich potrzebach, ale uczę się od osoby, która ma lękowo-ambiwalentny styl, że ta perspektywa my, my razem, taka wspólnotowość w tej relacji, dawanie i branie jest bardzo wartościowe. To jest konieczne do tego, żeby utrzymać taką relację, która będzie jakościowa, która da nam satysfakcję. Osoba, która ma lękowo-ambiwalentny styl więzi, może się nauczyć od osoby unikającej chociażby o dbanie o swoje cele, o swoje marzenia, O to, by pamiętać w tym wszystkim też właśnie o sobie, by stawiać granice. Więc możecie stworzyć naprawdę bardzo dobry zespół, pod warunkiem, że najpierw zaakceptujecie te cechy w sobie, pokochacie je, będziecie wspierać te swoje mocne strony, zasoby, nie będziecie z tym walczyć i nie będziecie też walczyć z partnerem, chcąc go na siłę zmienić. No bo mm, czy byśmy mówili o stylach przywiązania, czy jakichkolwiek cechach osobowości, to nie da się zmienić człowieka, zwłaszcza kiedy on nie chce. Pomyślmy o tym w ten sposób. Nawet kiedy wiemy, że mamy jakiś obszar do pracy i sami chcielibyśmy to zmienić, to jest nam bardzo, bardzo trudno samemu to zrobić. A co dopiero, kiedy wymagamy tego od drugiej osoby i można sobie wyobrazić, że ona w ogóle albo tego nie jest świadoma, albo, albo nie jest do tego chętna. To osiągnięcie takiego celu jest bardzo, bardzo trudne, żeby nie mówić niemożliwe. I nie o to chodzi też w tworzeniu zdrowych związków. Nie zniechęcam Was oczywiście do pracy nad sobą i do rozwoju tych obszarów, które wymagają wsparcia, ale zachęcam Was do zmiany perspektywy. Jeżeli ten materiał uznajesz za wartościowy, to proszę Cię, zostaw łapkę w górę, komentarz, to pozwala się rozwijać mojemu kanałowi. W komentarzu napisz słowo miłość. Ja dzięki temu będę wiedziała, że jesteś tutaj ze mną do samego końca. To też mnie zmotywuje do tego, żeby nagrywać kolejne materiały. Pamiętaj też o tym, by subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. No i przypominam, że możecie pracować ze mną indywidualnie podczas sesji online jeden na jeden lub z parą, lub skorzystać z jednego z moich kursów online, jak znaleźć miłość życia lub jak odzyskać miłość życia. A na ten moment już Wam dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia. Moc miłości, cześć!